Hello kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, właśnie wróciłam z jarmarku świątecznego, jest już naprawdę bardzo, bardzo późno, mamy prawie północ, także światło jest okropne, zdaję sobie z tego sprawę, ale słuchajcie, po tym jarmarku jestem w tak świątecznym nastroju, że koniecznie chciałam nagrać dla Was teraz ten filmik, a mianowicie dziś otworzymy sobie 6 kolejnych okienek mojego kalendarza KIEHL`S. Także jestem bardzo podekscytowana, bardzo się już cieszę na te kosmetyki. I teraz tak a propos kalendarza, bardzo krótkie przemówienie. Słuchajcie, niedawno dodałam filmik z kalendarzem adwentowym z Douglasa, Open Box. I powiem Wam, że od tej pory dostaję po prostu masę komentarzy, wszystkie o tej samej treści. Także słuchajcie, już mi się to znudziło, naprawdę cieszę się, jak do mnie piszecie, ale co wchodzę na YouTube'a, widzę tylko komentarz o treści. Nie mówi się Douglas, mówi się Douglas, dlaczego mówisz Douglas, Douglas, haha, hi, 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 mówi się Douglas, bla, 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 bla. Słuchajcie, ja mieszkam w Niemczech i tutaj w Niemczech wymawia się Douglas. I jest to wymowa jak najbardziej poprawna, także wyluzujcie dla tych, którzy tak strasznie przeżywają to słowo. I nie poprawiajcie mnie już w każdym komentarzu, ponieważ wymowa Douglas jest jak najbardziej poprawna. I to tyle. A teraz przechodzimy do kalendarza z KIEHL`Sa. I dzisiaj zaczynamy od siódemki. Mam nadzieję, że będzie to szczęśliwa siódemka. Otwieramy.
A powiem Wam, że strasznie ciężko się otwiera te okienka w tym kalendarzu. Nie chcę sobie go całego porwać, ponieważ używam go też jako dekorację w salonie. I słuchajcie, okienko było przeogromne. Zobaczcie, tutaj siódemka. A w środku mamy jedynie malutką karteczkę. Także nie wiem, co to ma być. I co to jest? Exclusive KIEHL`S Cosmetic Tasche. Aha, słuchajcie, to jest Gutschein. Przy następnym zakupie właśnie w salonie KIEHL`S dostanę taką oto kosmetyczkę. Tutaj mam zdjęcie. Także co, powiem Wam, że nieźle. Jeżeli wybiorę się do KIEHL`Sa, to na pewno z tego skorzystam i będę miała taką oto słitaśną kosmetyczkę. Także nawet fajny pomysł, nie powiem. Ale teraz przechodzimy do ósemki. Ósemkę mamy na dole, malutkie okienko. I chyba dzisiaj pazury połamię, zresztą one się już trzymają ledwo co, już są do wymiany, ale nie miałam czasu iść do kosmetyczki, także dobra, mam. I co tutaj mamy? Tutaj sobie podglądnę z tyłu. Ósemka, na, na, na. Krem do twarzy. Krem nawilżający do twarzy. Tutaj mamy 5 ml. I przechodzimy do dziewiątki. W dziewiątce mamy nawilżające serum koncentrat. I tutaj mamy 5 ml. Przechodzimy do dziesiątki. Dziesiątka ma również większe drzwiczki. Jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. Otwieramy. I tutaj mamy przesłitaśny słoiczek, który zawiera 14 ml. Jest to maska do twarzy zwężająca pory. Super, powiem Wam, że ja uwielbiam testować wszelkiego rodzaju maski do twarzy, także na pewno przetestuję i dam Wam znać, jeżeli się sprawdzi. Przechodzimy do jedenastki. W jedenastce mamy takie małe, sweetaśne serum pod oczy, 3 ml. Proszę bardzo. Słuchajcie, przechodzimy do ostatniego numerku, który dziś otworzę. Jest numer 12. Okienko jest również dosyć spore, także zobaczymy, co tam się skrywa. I w 12 mamy znowu serum koncentrat do twarzy przeciw zmarszczkom 5 ml. Także tym razem produkty te były dosyć małe, takie prawdziwe próbki.
Ostatnio właśnie jak otwierałam 6 pierwszych okienek, trafiłam na dwa produkty pełnowymiarowe i te próbki były naprawdę dosyć spore. Także jestem bardzo ciekawa, co znajduje się w dalszej części mojego kalendarza, ale tego dowiemy się w kolejnym filmiku. Dzisiaj muszę się zadowolić tymi 6 produktami. Także to był mój uroczy kalendarz KIEHL`S i teraz pokażę Wam moją kreację sylwestrową. Słuchajcie, znalazłam przecudowną, jak dla mnie, wymarzoną kreację na Sylwestra. Zdradzę już Wam, co takiego przyodzieję właśnie w sylwestrową noc. Ubranko te znalazłam w Bershce za jedyne 39,99 i jest to taki oto przepiękny, to się chyba nazywa overall. Overall kombinezon, proszę bardzo. Teraz w kamerze tego nie będę mogła Wam dobrze pokazać. Zobaczcie, jak to się pięknie mieni. Po prostu szaleństwo na sylwestrową noc. To można właśnie zawiązać na szyi. Ja planuję to sobie zawiązać w ten sposób, że będę tutaj miała taki ala naszyjnik. I overall jest, proszę bardzo, długi do ziemi. Tutaj mamy spodnie. Tak to wygląda. Już przymierzałam, naprawdę bardzo ładnie wygląda na figurze, także wydaje mi się, że znalazłam właśnie moją wymarzoną kreację sylwestrową. Dajcie znać, jak Wam się podoba i dajcie koniecznie znać, co Wy ubieracie na Sylwestra. Wiem, że przed nami święta, ja już myślę o Sylwestrach, ale wiecie, jak to baby. Oczywiście już w listopadzie trzeba się martwić, co takiego założymy w sylwestrową noc. Także ja ten problem mam już w każdym razie za mną i bardzo się z tego cieszę. Także to wszystko. To był mój krótki, miły, mam nadzieję, filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas. Ja, słuchajcie, idę zmywać makijaż i kładę się na kanapie, bo jestem bardzo zmęczona. Nie wiem, czy to zobaczycie w filmiku, ale naprawdę oczy mi już lecą. Także kończę nagrywanie. Mam nadzieję, że wyglądam jakoś jak człowiek właśnie w kamerze, że nie mam worków pod oczami, po prostu do brody. Także co? Żegnam się z Wami, moje kochane, moje piękne. Widzimy się w kolejnym filmiku. Dziękuję Wam już z góry za wszystkie komentarze. I co? Do następnego! Pa, pa!